<laughs> A, zabawne. <laughs> A? Myślisz, że ci to podaruję? Bitwa na papierowe kulki! Co tu się dzieje? O-o. Ojej, a to co? Trzęsienie ziemi? Jest coraz mocniejsze. Cieszę się, że tu wróciłem. Tęskniłem za tobą. Teraz się rozpakujemy. Książka, zeszyt, długopis. Jestem gotowy. Jeszcze kilka lekcji i fajrant. Jakoś je przetrwam. Trzeba się chyba rozpakować. O, na tym można się kimnąć. Ehem. Co ty wyprawiasz? Idź sobie, mamo. O, co takiego? Dobra, przepraszam. Jak długo mam tu siedzieć? Jeszcze trochę. Tak! Koniec! Nareszcie! Juhu! Udało się! Koniec szkoły! Hej, zaraz zaczyna się lekcja. Kto mi chce pokazać zadanie domowe? Ja, ja, ja! Proszę wybrać mnie! Tak, proszę wybrać ją. Dobrze, zapraszam do tablicy. Tak, dziękuję. Zaraz, w tym masz zadanie domowe? Tak, wyczerpałam temat. Najpierw to tu powieszę i zapiszę kilka rzeczy. Już! Może pani teraz wszystko sprawdzić. Przygotowałam jeszcze kilka teczek z dodatkowymi informacjami. Są poukładane, żeby było czytelniej. Tu będzie wszystko o układzie mięśniowym, a tu reszta. Ojej, dobra robota. Dziękuję. Możesz wrócić na miejsce. Kevin, odrobiłeś zadanie domowe? Eee, tak, jest w tym segregatorze. Kurczę, nie skończyłem. Układ mięśniowy. Siema, stary. Koniec nauki, gramy. Wyzywam cię na pojedynek. Dawaj, skup się. Ups. Eee, proszę. Co to ma być? Wrócę już do ławki.
Lepiej ściągnę kilka odpowiedzi. Dobra, już wszystko wiem. <clears throat> Kevin? Co tu chowasz? Ściągę! Tak myślałam. Przepraszam. Nic z tego. To jednak głupi pomysł. Hej, tato. Wciąż się uczysz? O, szukałem tej książki. O, wachlarz. Mam genialny pomysł. Wiem, jak przemycić moją ściągę. Najpierw trzeba ją zgiąć w harmonijkę. Teraz wezmę ołówek i klej. Naniosę trochę na koniec. Tyle wystarczy. Teraz ściąga. Jeden brzeg z tej strony, a drugi z tej. Wygląda jak wachlarzyk. Muszę szybko ściągnąć odpowiedzi. Idzie tu. Trzeba to złożyć. Dzień dobry. Nie chowasz tu czasem żadnej ściągi? No dobrze, pisz dalej. Moja ściąga zdała egzamin. Obym ja też. No dobrze, śniadanko. Umieram z głodu, muszę coś zjeść. O, co on tam przyniósł? Hej, Kevin, podzielisz się? A, no dobra, to moje picie. I co teraz? Dobra, nikogo nie ma? Siemka, Kevin, <laughs> co tam chowasz? A, proszę, to też możecie sobie wziąć. Znowu? I ciągle mi wszystko zabierają. Czekaj, muszę odebrać. Kevin, dokończysz kroić? Dobra. Ej, zaraz. Odetnę górę i wsypię do środka słodycze. Na przykład M and M'sy. Zamknę drugą połówką i już. A KitKata włożę do ogórka. Teraz dynia. Zmieszczę w niej swoje picie. Wypełnię ją całą, bo pewnie zachce mi się pić. Zamykam i już. Koszyczek warzyw. Ekstra, zdrowe śniadanie. Problem rozwiązany. Ahem, ale zgłodniałem. Sprawdźmy, co dzisiaj przyniósł. Surowe warzywa? A, nie, dzięki. Nabrały się. To można jeść. Nie wierzę, że tak łatwo poszło. I jeszcze pićku? Mmm, pycha.
W końcu zaczęła się lekcja. Dobrze, zaczynamy test. Uuu, na bank będzie szóstka. Ech. Ej, pomożesz mi? Zły adres. Może ona? Ej, psst. Ach, nie przeszkadzajcie mi. Ach, tak. Pomożesz mi? Proszę, bardzo proszę. Ach, no dobra. Zapiszę ci wszystkie odpowiedzi. I włożę je do buta. Mam je! Dobra, trzymaj, Kevin. Ekstra, dała nam odpowiedzi. I z powrotem do buta. Co my tu mamy? Widzę tu jakąś ściągę. Z odpowiedziami. Ktoś tu postanowił oszukiwać. Czyj to but? Nie mój, przysięgam, ty to jego. Zawiodłem się na was. Huh? Wow, uratowani przez dzwonek. Dobra, następna. Co ty tu chowasz? Ściągę? Nie ze mną te numery. Niedozwolone. Proszę opróżnić kieszenie. No dobra, już więcej nie mam. Kurczę, na bank mnie przyłapie. O, guma do żucia. Mam pomysł. Przykleję ją do ściągi. Dość tego! Wynocha! <laughs> Dzień dobry, już się nie mogę doczekać kolejnej lekcji. Dzień dobry, opróżnij kieszenie. No dobrze, możesz wchodzić. To moja ściąga. Sama ją przykleiłam. Później mi podziękujecie. Dobrze, zaczynamy test. O, w ten sposób sobie nie pościągamy. Ej, zrób coś. Czekaj. Przepraszam, mam pytanie. Dobrze, już idę. Szybko, teraz albo nigdy. Zawołaj go, żeby się obrócił w drugą stronę. Okej, proszę pana, mam pytanie. Idzie, prędko. Zapisuj odpowiedzi. Tak, wszyscy zaliczymy ten test. Dobra robota.
Co wam się podoba najbardziej w szkole? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.